Najlepsza zupa na świecie. W głębi lasu, w małej chatce, paliło się światło. Z komina unosił się dym. To żółw przygotowywał obiad. Nagle do drzwi domku zastukał królik. Szukał schronienia, bo burza śnieżna zastała go w lesie. To jest domek. Puk, puk! Witaj, żółwiu. Mogę przeczekać śnieżycę u ciebie? Oczywiście, króliku. Właśnie robię zupę. Uwielbiam zupy. Proszę, przyniosłem marchewkę. Żółw i królik pokroili drobno marchewkę i wrzucili ją do garnka, z którego już unosiła się para. W pobliżu chatki przechodził jeleń. On też postanowił zapukać. Puk, puk! Witaj, żółwiu, ale ziąb, mogę wejść? Oczywiście, jeleniu, właśnie robię zupę. Kocham zupy, proszę, przyniosłem leśne owoce. Żółw, królik i jeleń posiekali leśne owoce i wrzucili je do garnka. Lis dostrzegł w oddali dym unoszący się z komina. I on podszedł do chatki. Puk, puk! Witaj, żółwiu, jak u ciebie cieplutko. Wejdź, lisie, właśnie robię zupę. Moje ulubione danie, proszę, przyniosłem cebulę. Żółw, królik, jeleń i lis posiekali cebulę i wrzucili ją do garnka. Cudowna woń spowiła cały las. Jedno po drugim zwierzęta przychodziły do chatki. Niedźwiedź przyniósł miód, wilk paprykę, jeż pory, mysz pieczarki.
Wszyscy razem kroili, siekali i wrzucali składniki do garnka. Teraz musi chwilę pobulgotać, powiedział żółw, mieszając zupę drewnianą łyżką. Podczas gdy zupa się gotowała, zwierzęta nakryły do stołu. Na zewnątrz wciąż szalała zamieć, jednakże w chatce wszyscy byli weseli. Opowiadali historie, śpiewali piosenki, tańczyli. Późną nocą wiewiórka zawołała. Od dawna tak dobrze się nie bawiłam. Trzeba to powtórzyć, zaproponował ochoczo niedźwiedź. Ależ koniecznie, zgodził się jeż. Wtedy z parującym garnkiem nadszedł żółw i powiedział: zupa jest gotowa. Wszyscy zasiedli do stołu. Żółw częstował gości. Zupa pachniała wspaniale, a w lesie wciąż sypał śnieg. Zwierzęta chwyciły łyżki, zanurzyły je w talerzach, nabrały zupy i uniosły do pyszczków. Mniam! Przez chwilę panowała cisza. Pyszna! Zawołał jeleń. Jeszcze nigdy nie jadłem tak dobrej zupy, zapewniał borsuk. To jest to! Oblizał się dzik. To najlepsza zupa na świecie! Zawołali chórem. Żółwiu, w czym tkwi jej sekret? Pytali zaintrygowani. Żółw, mile połechtany, odpowiedział. Przyjaciele, ja tylko zagotowałem wodę. Zwierzęta patrzyły na niego zdumione.
Sekretny składnik to wy, stwierdził żółw. W głębi lasu, w małej chatce, paliło się światło. Z komina unosił się dym. Na zewnątrz było ciemno i wciąż padał śnieg. W środku panowała wspaniała atmosfera, a na stole stała najlepsza zupa na świecie. Składniki: garść przyjaciół, kosz opowieści, pęczek uśmiechów, kilka kropel muzyki, iskra światła, szczypta ciepła, woda i warzywa. Sposób przygotowania. Zagotować wodę, posiekać składniki i wrzucić je do garnka. Gotować na wolnym ogniu, czule mieszając od czasu do czasu.